Hej, mam nowego zwierzaka, czyli że kotka. Zaraz wam pokażę, siedzi pod moim łóżkiem. Jest ciemno, to mogę oberwać, ale tam jest taka gulka, to jest ona. Nasza Betulcia. Widzicie? Zaraz ją stąd wyjmę. No Becio, chodź, Byśka. Chodź, Beciulka. No wyjdź. O, to jest nasz kotek. Mój kotek znaczy się. No, Becio, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Nie chcę. No, Betty. Wy, wy. Nie tam. Nie chcę wam pokazywać jej tyłka. Nie pokażę. No Betty! Dobra, nieważne. Zacznijmy odcinek. Na tym polega odcinek, czyli że pet shopy. Hejka wszystkim. Zasubskrybujcie kanał, zadzwońcie dzwoneczkiem i dajcie łapkę w górę. Im więcej, tym więcej filmików na tym całym blogu. <laughs> Też chciałam, no, tak trochę mi smutno, bo nie dajecie mi lajków. Ale jak dacie, to będzie mi wesoło. A ja pomaluję, oj, ajdź, zahaczyłam to całe płótno, to. I będę mieć pięterko w pokoju. I jeszcze chcę wam powiedzieć, że zaśpiewam piosenkę. Albo nie. <laughs> Dobra. Ale wpadajcie na mój sklep. Nie, nie na mój sklep. Na moje inne rzeczy. A my będziemy się dzisiaj kręcić vlog rysunkowy. A jak chcecie, żeby zrobić prank na mojej siostrze, małej, to więc nie wiem, co to prank, to więc ma być 1000 łapek w górę. Dobra. Dobra. A my położymy sobie tu kamerę. O tak. Dobra, tu może być. Jak spadnie, to nic. <laughs> Dobra. I z grania i Brawl Starsa i Robloxa i Minecrafta to będzie tak, no, troszkę, jak to powiedzieć, później, no bo na razie to nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. <laughs> No nie wiem. Więc mamy nowego slajma i będziemy go dzisiaj otwierać. Ale przed tym to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. To więc ja otwieram slajma. Fajny slajmik. Ja podwinę sobie rękawki. Tak o wygląda slime. <laughs> Chyba wiecie, jak wygląda slime. Ale próbowałam <laughs> zrobić, ale nie udało mi się. A to jest kupiony slime. I go dzisiaj otwieraliśmy. Właśnie. Otworzyliśmy. <laughs> O, ja. Ale ekstra. Dobra, to my odłóżmy tego. O, mam plana. Zróbmy z tego wężyka. Mamy nożyczki. <laughs> Patrzcie, jakie gładkie. Jeszcze troszkę przetnę. A właśnie do mnie dziadek przyszedł dzisiaj. Jak wy lubicie swoich dziadków, to dajcie łapkę w górę. I to jest mój pierwszy odcinek, w którym pokazuję swoją twarz. To nie ja, tylko ten slime. Dobra. Zamykamy. Dobrze. Chciałam wam pokazać, co właśnie dostałam od jednej kuzynki. Tyle farbek. Zaraz wam je wszystkie pokażę. No. Już tu kamerę. Sorki za palce. Tak oto wygląda to. Nie jest to zbytnio tak dużo tych farbek, ale no, to dużo, dużo jest tych farbek, ale tak, no, średnio. Oj, sorki. Mam na palce, no. Palce miałam. Dobra. To my zamykamy. Dostałam mi o jednej kuzynki. Tak. Dobra, o, Luska do mnie napisała. Żeberka. Dobra.
To teraz mam pytanie do Werki. A, no nie, to nie Werki, tylko do mojej koleżanki. Niech zostawi łapkę w górę i subskrypcję i dzwoneczek pod moimi filmami. <laughs> Czadu daj, czadu daj. A ja dzisiaj będę nagrywać nowy vlog z moim kotkiem. Więc ja już kończę na ten odcinek i będę właśnie z kotkiem zaczynać. Szykować się i będę z kotem. Więc po tym filmie też zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i dzwoneczek. To ja się z wami żegnam. Znaczy się, no nie żegnam, tylko do zobaczenia na vlogu z moim kotem. Tylko muszę go wyciągnąć właśnie z poduszka.